Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć o osobowości enneagramowej numer dziewięć, czyli mediatorze, osadniku, rozjemcy. E, opowiem o jego motywacji, o jego dzieciństwie i o trzech instynktach, czyli o subtypach. Więc dziewiątki to osoby, które są wrażliwe na swoje otoczenie i chcą wywierać na nie swój pozytywny wpływ. Mogą być kochające, skromne i ufne, ale mogą być też uparte, leniwe i niewrażliwe. <laughs> I główną motywacją jest chęć zachowania zewnętrznego i wewnętrznego spokoju oraz unikanie konfliktów i zakłóceń. Dziewiątka często tłumi swoje własne potrzeby i pragnienia, by nie zakłócać um, relacji z innymi. Może to prowadzić do pasywności, odwlekania decyzji, a z czasem zamykania się w sobie, by nie musieć konfrontować się z trudnymi emocjami i konfliktami. Dzieciństwo dziewiątki, w dzieciństwie dziewiątki często um, były jakieś mocne osoby, które zajmowały przestrzeń swoimi potrzebami bądź emocjami. Dziewiątka poczuła się zagrożona, poczuła w jakiś sposób, że jej wyrażanie jej emocji stanowi zagrożenie dla niej samej, więc nauczyła się wyciszać swoje własne potrzeby i przeszła do takiej strategii obronnej, że jeśli ona zrozumie jedną i drugą osobę i będzie starała się pokojowo rozwiązać ten konflikt, to będzie dobrze. Um, więc często mogli być to jacyś um, emocjonalni rodzice albo rodzeństwo z jakimiś y, większymi potrzebami. Przez to dziewiątka nauczyła się dostosowywać i nie przeszkadzać jako strategia na przetrwanie. Um, jest takie zdanie, które bardzo cechuje dziewiątki. Moje potrzeby nie są tak ważne jak potrzeby innych. Lepiej nie robić zamieszania. Jeśli będę cichy i spokojny, wszystko będzie dobrze. Um, dziewiątka to jest też, um, dziewiątka jest z triady przywiązania i wiązuje się do um, ojca i do matki i chce mieć z nimi pozytywne relacje. Pragnie ich pozytywnej obecności w ich życiu. Więc um, tą strategią obronną dziewiątki jest wsłuchiwanie się w te potrzeby innych przy jednoczesnym um, wygłuszaniu swoich własnych potrzeb. Czyli rozumiem wszystkich, wszystkich zdanie biorę pod uwagę, ale najmniej ważne przestają być moje własne potrzeby, ponieważ w dzieciństwie czułem, że stanowią one zagrożenie, jeśli ja je wypowiem, jeśli ja je wykrzyczę. Tak? Jest to też dziewiątka z grupy gniewu i ten gniew będzie upychać w sobie bardzo głęboko do tego stopnia, że może nawet nie być świadoma, że te ogromne emocje, które w środku w nim targają, są właśnie z gniewu. Więc jest to um, początek też um, drogi uświadomienia sobie, że jestem z grupy gniewu, tak? I mam prawo to czuć. Jeśli chodzi o trzy instynkty, to dziewiątka samozachowawcza mm, będzie ją cechowało takie zlewanie się z fizycznym komfortem i rutyną po to, aby nie czuć bólu oddzielenia e, od siebie. Czyli znajdzie sobie rutyny, będzie dążyła do komfortu, żeby nie wejść w konfrontację z tym, co ją tak naprawdę w środku boli i z tym, co tak naprawdę czuje i potrzebuje. Podświadomie wolą znajdywać komfort i rutynę zamiast miłość i wsparcie. Jest najbardziej ukorzeniona i uziemiona. Um, bardziej komfortowo jest wykonywać rzeczy samemu. Nie lubi działać pod presją, może wtedy stać się bardzo uparta e, i wbić nogi w ziemię. Nie można jej ruszyć za wszelką cenę. Gniew u, jedy-, u dziewiątki samozachowawczej może być odczuwalny. Dziewiątka seksualna zlewa się z partnerem do tego stopnia, że sama ona traci um, obeznanie, które opinie są jej, które partnera, które potrzeby, czyli jakby zupełnie podporządkowuje się po to, żeby um, dobrze współgrać, żeby nie tworzyć konfliktów z drugą osobą. Czyli ona nie do końca wie, gdzie ona się y, zaczyna i kończy. Przyjmują opinie, punkty widzenia y, drugiej osoby. I, a odmienne zdanie, jeśli się pojawia, to jest zachowywane dla siebie. To jest taki rodzaj relacji, w której jeden plus jeden równa się jeden. I jedynka y, socjalna jest w kontrze do tej grupy, do tych dwóch poprzednich, których powiedziałam, dlatego że ona zaprzecza swojemu lenistwu poprzez bycie w ciągłym ruchu. Może wyglądać nawet jak trójka. E, ona natomiast lubi zlewać się z grupą i mogą robi, robić dużo dla rodziny albo grup, w które wierzą, tak?
dla teamu, który wspierają, na rzecz zdobycia sobie przynależności, czyli mają taką wewnętrzną postawę, że ja nie należę nigdzie, więc będę wspierać e, i pracować dla innych, aby zasłużyć sobie na własną przynależność. To jest bardzo trudne zdanie, kiedy naprawdę zrozumiemy jego istotę, tak? Czyli będę pracować, aby, aby zasłużyć na to, żeby mieć swoje miejsce w tej grupie. Mają wysoką energię i mogą być nawet dobrymi liderami, mediatorami, są bardzo weseli i przyjacielscy oraz pokorni. Nie pokazują na zewnątrz stresu, z jakim się mierzą, ani nie pokazują, ile pracy wkładają w to, co robią. Dobrze, to, to wszystko, jeśli chodzi o dziewiąteczkę. Dziewiąteczki drogie, dajcie proszę ślad i napiszcie, czy coś z tego, co powiedziałam, albo co najbardziej z Wami rezonuje. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.